No dzień dobry wszystkim.
Cześć, witamy wszystkich, dzień dobry, z tej strony Ziutek i Dziadek. I co dzisiaj, dziadek?
A no dziś kończymy żniwa i bierzemy się za siano kosy.
No, dzisiaj kończymy żniwa, owiec będzie leciał pod kosę. No, dzisiaj takie szybkie. Dziadek dzisiaj bizonem będzie ciapał, ja będę prasował. Jak w ogóle się, dziadek, czujesz, że jesteśmy w twojej dawnej, wróciliśmy na twoje dawne śmieci?
Kurde, no trochę dziwnie, bo wszystkie wspomnienia wróciły. Ale i nowe otoczenie to też co innego. Dobra, koniec tego pierdolenia, do pracy ruszać trzeba.
No, są wspomnienia. Dobra, dziadek, bier kombaj, jedź, a ja przygotuję sobie zestawy od razu. No dobra, dziadek już pomknął. Ja już biorę tutaj sobie Proximę. Dobra, po co te drzwi zamknąłem, że ciepło. Lecimy. Trzeba już przypiąć przyczepę. Jedziemy nową dzisiaj. Nowej damy się wykazać autosance. Nie była używana. No, ostatnie żniwa owiec został. No, tam przy dróżkach dziadek będzie kosił, a ja w tym czasie Ursusem pojadę prasować już, bo trzeba skończyć. I powoli brać się za sianokosy. Siana będzie trochę potrzeba. Dobra, jedziemy. Tam to jedną bramę to w sumie można by było zamknąć. A to się zamknie, jak już przyjedziemy. No jak widzicie, tutaj już pokoszone też, skosiłem. Ogień teraz na pole. No tutaj już marchewki niektórzy mają. Właśnie też myślałem, kurde, nad uprawą marchwi, bo tutaj już da. Są ponoć skupy, które już tą marchewką się zajmują w ogóle. Czy ja jak zwykle mam? No oczywiście, że nie. Jak zawsze, zapominam. Ach, człowiek nieprzyzwyczajony. No trudno. Dobra, jedziemy. Dziadek już kosi. A tak, już tam kosi, walczy bizonkiem. Dobra, wjedziemy sobie. To ściernisko jest bardzo duże. No i trzeba będzie z buta zasuwać. No już się przyzwyczailiśmy z dziadkiem do nowego miejsca. O, ładnie sobie. Dziadek walczy kombajnem. A my lecimy, bo mamy dzisiaj sporo do prasowania. Dwa pole, jedno przed obok, drugie po... No, dwa pola obok i to jeden owsiankę. Bo jedno było rzepaku, a pierwsze już zostało sprasowane. Poza materiałami, żeby troszeczkę się wyrobić. Słomy wielce nie ma. Szukałem z dziadkiem jakiejś dzierżawy. Może tutaj by ktoś to to bym najchętniej w dzierżawę wziął, ale nie wiem, czy będzie się zdecydował tu z sąsiadów. Mam nadzieję, że tak. Dobra, bierzemy Ursusa. Zamknę to, bo to niepotrzebnie jest otwarte i tak tędy nie wyjeżdżam.
Pojedziemy sobie tutaj. Dobra, jedziemy. Pierwsze. Już jak tutaj jesteśmy, to pojedziemy tu. O. Kurna, tutaj pokosy to też są takie bydloki. Puszczamy. Wałek. Pyk. O. Rozruch. No i jedziemy z tym prasowaniem. Poprasuje się tu raz dwa. Szybko pójdzie. Już będzie to z głowy. Oj, bo którym zahaczam. No, pszenna. Hop. Też jęczmienia trochę było. Dobra. Pierwsza wałda. Na tym polu. No. <clears throat> Po tej przeprowadzce człowiek musi się jeszcze przyzwyczaić. Na pewno wrócimy na połowę, zobaczyć, co tam się ogólnie odczynia. Czy tam to wszystko jest zburzone, czy nie. No, trzeba będzie to na pewno sprawdzić. Ogólnie już dosyć tutaj się przyzwyczailiśmy. Fajnie tutaj jest na tej wsi, z tymi sąsiadami życzliwie jest. Pomocni są. Więc myślę, że jakoś sobie tu człowiek poradzi. Mam nadzieję, że nie będzie problemów. No właśnie, teraz poszło. Fundusz troszeczkę spadł. No niestety trzeba było, wiadomo, uderzyć po nawozy. Jeszcze dodatkowe opłaty. Bo jak wiecie, ta ziemia, no to jest dosyć, by był problem, bo nie wspominałem, że ta ziemia była dzierżawiona i miała być wydzierżawiona w komuś innemu puszczona. Tam ostatni raz zostało to przez tego poprzedniego gospodarza zasiane właśnie tym, co zostało teraz przez nas zebrane. Miało pójść w dzierżawę, ale ostatecznie padło, że niestety komornik dosyć szybko wszedł, ponieważ to gospodarstwo jest pokomornicze, po licytacji zostało wykupione przez nas. No poprzedni gospodarz nie był w stanie już tego uciągnąć. Wiadomo, wiek już swoje też zrobił i gospodarstwo po prostu najzwyczajniej w świecie fikło.
I zostało z długi zaciągnięte pożyczki spowodowały, że gospodarz niestety poszedł na licytację. I niestety przez to, że nie było żadnej innej opcji rozmowy, tak jak wspomniałem, z budowlańcami przez niektórych urzędników, bo już klamka zapadła, bo zgody zostały wyrażone, a bez naszego poinformowania. No teraz tam dosyć spora kosa jest w tym, o dziadek już tam widzę walczy. Coś, kurde, kamerka się lekko przegrzała, no ale już wracamy. Wyłączyła się. Kontynuując, tak jak wspomniałem, gospodarstwo było na licytacji i właśnie przez tych urzędników musieliśmy się wymienić. Całe szczęście, że to chociaż odszkodowanie dostaliśmy dosyć spore, no ale wiadomo, poniesienie kosztów licytacji plus przeniesienia wszystkich maszyn do nowej miejscowości to też wyniosło trochę, bo te lawety jeździły praktycznie z lewa do prawa. I akurat też sąsiadowi grozi, że tam mają go skasować, bo oni będą chcieli się poszerzać. Jednemu naszemu, no i go jasny wie, co dalej będzie. Mam nadzieję, że jednak jego chociaż zostawią w spokoju, bo już nam to już niestety nie udało się. I go nie zrobią w ciula. No ale teraz przejęliśmy te kawałki. No mamy trochę mniej gruntu niżeli tam mieliśmy, ale myślę, że to się wyklepie. Odbijemy sobie to i będziemy starać się to rozwijać jakoś, żeby tu właśnie teraz to jakieś dzierżawy sobie właśnie wziąć. Najbardziej do tej dzierżawa by się przydała. Ale myślę, że tutaj też taki fajny polski klimacik na tym gospodarstwie, a to też jest ponoć, dziadek wspominał, że to kiedyś tu jego znajomy mieszkał, ale jak po śmierci to zostało to przejęte, sprzedane przez syna, bo to kiedyś z kolegą, którym chodzi do szkoły, było to gospodarstwo, niestety zmarł dosyć wcześnie i syn to przejął, ale syn nie chciał gospodarzyć, sprzedał gospodarstwo i kupił właśnie ten chłop, który potem właśnie zaciągnął kredyty i gospodarstwo trafiło na licytację. No i właśnie dlatego suma też za te gospodarstwo było troszeczkę inna, bo no wiadomo, musiało to spłacić gospodarstwo, część poszła właśnie na spłatę tego zaległego długu, który ten gospodarz zaciągnął, no który został już uregulowany, ale 170, znaczy 170, trzeba było 70 tysięcy, tak musieliśmy dobrać, bo niestety nie starczyłoby nam na wpłatę na pełną licytację. Dopiero teraz, co po sprzedażach niektórych plonów jeszcze musieliśmy wszystko się wysprzedać, wszystkiego co mieliśmy. Po wysprzedaży tego właśnie udało się te pieniądze odbić teraz, bo musieliśmy wszystko, wiadomo, wysprzedać ze silosów, co było. Żeby się przejść do dziadka, czy jak tam sytuacja wygląda. Czasem nie będzie sypał. No, przejdziemy się chwilę z dziadkiem, pogadamy i zobaczymy, jak tam wyjdzie. No, ale tak to właśnie wyglądało. Właśnie, że trzeba było to wszystko posprzedawać, wyczyścić zbiorniki i dopiero wtedy i te pieniądze się już teraz bardziej już znalazły na spłatę, ale już koszty przyszły i kredyt jest i na razie może w następnym sezonie się postara spłacić ten kredyt. Może i bo też trzeba w tym roku znaleźć już nowy pług. Będziemy jeździć, szukać nowego pługa, który zastąpi Woglnota. Ale już obrotówka, żeby to była. No lżej, żeby nam było już pracować. Też żeby te bruzdy nie były na środku, tylko już po lewej albo po prawej stronie na miedzy. Zawsze to lżej człowiekowi. O. No dziadek, o, już zapełniony tam, albo coś się przypchało. Wejdź, zaraz tam skoczymy do dziadka. Jak dziadek idzie?
A dobrze nie zapycha się, trochę zielska jest, ale idzie dobrze. I teraz pierwsze sypanie będzie.
No właśnie tu przyjechałem Ursusem od razu, bo tam skończyłem prasować.
A to może się zmienimy, trochę potniesz, a ja skończę prasować, co? Trochę odpocznę, wolę bardziej prasować niż kosić.
Mhm. No dobra, to mogę cię zmienić, to wysypię to, a ty pojedź skończ tam prasować. I tutaj co najwyżej jeszcze tam, no tak, tutaj już z tyłu za gospodarstwem prawie sprasowana, a jeszcze tam od drogi trzeba wziąć sprasować.
Dobra, pojadę i skończę to i z głowy będzie.
Dobra, dziadek, to tak może być. Bierzemy się za robotę. No i dziadzia nam dał robotę. Pojechał Ursusem prasować, bo woli on prasować niż kosić i nie chce mu się za bardzo tak skupiać teraz na tym. I mi oddał na razie bizona. No i będziemy sobie kończyć tutaj ten owies. Ale go wielce już tam nie zostało, to się go skosi, owsianka. On będzie pewnie walczy, będzie prasował. O, tam już belki widzę się pojawiły. Dobra. I jedziemy. Pierwszy zbiornik poszedł. Teraz ogień na tłoki.
Tornia. I lecimy, no czy jeszcze na sam koniec tej odcineczka kroniki będziemy kombajnować pole. Jeszcze zetniemy bizonkiem tutaj jedno. Patrzyliśmy ostatnio z dziadkiem też na kombajny, ale to zajdzie się zanim się kupi, bo naprawdę koszty zakupu kombajnu teraz to jest po prostu Meksyk. A nie śpieszy nam się ze względu na to, że po co, no po prostu nie ma potrzeby na razie, bo w hektarów troszeczkę zeszło po przeprowadzce, no i hukno niestety. Na razie z kombajnu po prostu zrezygnowaliśmy już tam na naszej poprzedniej miejscowości. Myśleliśmy właśnie bardzo nad tym, żeby już móc coś może myśleć nad jakimś kombajnem, ale jednak padło, że jednak nie. Teraz nie pójdzie to tak łatwo. Niestety. No i trzeba będzie walczyć 40, ale ważne, że chociaż jest ta kabina to jest. To jest dobrze. Tak na 40 nie ma co narzekać, bo grubość blachy jest znacznie lepsza niż w tych nowszych kombajnach. To myślę, wszystko jest do ogarnięcia. Na razie trzeba znaleźć ten pług, troszeczkę jeszcze poprawić, wiecie, budżet. Wzmocnić. No niestety tak dziwnie trochę powykaszał. Ale ja tutaj przejadę, już nie będę jeździł w krętkę. Zajadę, o. Wieczny. Do przodu, żeby wyrównać. No to jest ostatnie pole już do kampanii żniwnej. Chwastu jak cholera, dlatego przypycha kombajna. Niestety chwast jest. Trochę ciężko przemłócić, ale to tam poradzimy sobie. No dzisiaj całego na pewno na nagraniach nie zetniemy. Mówię, że dziadkowi tam jakoś ta robota idzie. Zostanie mu tylko wtedy to sprasować. No i już w następnej relacji będziemy już zwozić tutaj kronicę, zwozić słomę. No i przygotowywać się pod już obornik. Prace pożniwne. Trzeba będzie grubera przypiąć, skotłować obornik.
I potem zaorać. <laughs> No to będzie dosyć ciężki temat, musimy ten pług teraz znaleźć. Myślę, że na dniach się po tym temacie coś zacznie już działać, bo no potrzeba, potrzeba. No i też zbliża się, już niestety nie zdążyliśmy w tym roku, ale aha, poczekajcie. No szybciej. Ale niestety przegapiliśmy terminy zasiewu rzepaku. Chyba już tak, przegapiliśmy, no i niestety rzepaku nie uda się posiać. Ale trzeba będzie posiać na pewno kukurydzę. I ten słonecznik bardzo myślę, że właśnie, ale to może na jakiejś dzierżawie, bo choroba, no teraz nie mam pól za bardzo na to, ale kukurydzę na pewno posiejemy. I myślę, że nawet tutaj obok gospodarstwa by to się przydało zrobić, bo trzeba tej kiszonki też troszeczkę mieć. Teraz. Ale to już na spokojnie wszystko się zrobi. Na razie aby tylko tu skosić i zakończyć żniwa. A jak widzicie, <laughs> o, już deszcz zapowiadają. Mamy już wrzesień ogólnie, 2 września. Nie, 1 września, przepraszam. Więc o kurna, więc no czas ucieka, no trochę się przedłuży, no bo te deszcze też przyszły i nie dały dokończyć, kosić. Kurna mać. Ale tu chwasty, ja pierdzielę. No tutaj te pole jest strasznie, o tutaj zobaczcie, takie dołkowe, tutaj są bardzo pola i to mi się właśnie tutaj podoba na tej wsi. Że te, zobaczcie, to jest górkowo, po prostu górka, dół, górka, dół i tak w kółko, więc no jest co robić, jest co robić. Wow. O Jezu, kronikarka się zepsuła. Jasny gwint. Błąd mi wyskoczył na kronikarce. O Jezu, jakość zepsuła. Do naprawy. Czekajcie. Jasny gwint, kronikarka się zepsuła. Dobra, wiecie co? Ja się tu z wami muszę pożegnać, bo coś kronikarka nawala. Kamerka. Więc do zobaczenia w kolejnych filmach. Mówił Ziutek. Trzymajcie się. Na razie i cześć.